Był listopad 2018 roku i kiedy spojrzałam w kalendarz, z przerażeniem odkryłam bardzo ważną rzecz, że na 30 dni tego miesiąca tylko 7 spędzę w domu. Zawsze byłam typem zadaniowca, takiej osoby, która dużo robiła, lubiła pracować i robiła często więcej niż powinna, z brakiem poszanowania własnych granic. I to właśnie, ten konkretnie moment, był moment, w którym dotarło do mnie, że już od dawna, od wielu miesięcy, a może nawet od wielu lat, słyszałam w sobie taki bardzo mocny, silny głos, głos intuicji, który mówił mi, to jest moment, w którym musisz się zatrzymać. Ale moja głowa, która mówiła mi, nie, no przecież działajmy, róbmy, możemy zrobić więcej, popychała mnie do przodu i do przodu i do przodu. Kiedy zorientowałam się, że ten stan bardzo, ale to bardzo dużego przeciążenia fizycznego zaczyna być już dla mnie nie tylko niebezpieczny, ale przede wszystkim zaczyna być już nie do wytrzymania, to właśnie wtedy uzmysłowiłam sobie jedną bardzo, bardzo ważną rzecz, że przez większość swojego życia nie byłam dla siebie dobra. Pewnie część z Was, która ogląda to teraz, myśli sobie, jestem w tym miejscu, w którym Magda była jeszcze kilka lat temu i nie mam bladego pojęcia, jak z tego miejsca wyjść, jak z niego ruszyć, co zrobić w takim momencie. Jeśli tak jest, to chcę Cię zaprosić już teraz na mój Instagram, Facebook i YouTube do społeczności, do przestrzeni ludzi, którzy każdego jednego dnia budują zdrowe, nowe nawyki powodujące, że stajemy się dla siebie najważniejszymi osobami na świecie i przede wszystkim, że dbamy o siebie i staramy się stawać dla siebie codziennie lepszymi. I jeśli czujesz, że właśnie tego potrzebujesz, to nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć Ci witaj w tym świecie.